Halo? Kolejny? Tak. Ma się rozumieć. Dzwonili z centrali. Mam nagrać kolejny odcinek internetowych handlarzy.
Okay, let's go.
Nazywam się Adam Wawrzyński. Mam kilkanaście lat doświadczenia w oglądaniu głupot w internecie. Jestem ich koneserem. Koneserem głupot w internecie. Sprzedaję 15-litrowy worek sztucznych płatkowych róż. Co kilka dni dostaję pytanie, ile to jest sztuk, więc pewnego razu, zmęczona tymi głupimi <laughs> prośbami, zamiast tłumaczyć, że policzenie tego jest niemożliwe, wysyłam w odpowiedzi losową liczbę. Okej. Płatki róż sztuczne, 19,99. Ile sztuk ich by tam było? Ile to jest? Jak to przeczytać? 754 327 906. Nikt nie odbiera. <laughs> Babcia. <laughs> Faktycznie można byłoby to wziąć za numer telefonu. <laughs> Czy ona naprawdę zadzwoniła na ten numer? Ale numer chciałoby się powiedzieć. Sytuacja sprzed chwili, od razu pomyślałam, że się nada do nowego odcinka internetowych handlarzy. Sprawdźmy. Komoda Black Red White, Poznań. Komoda używana w dobrym stanie. Dzień dobry, jestem zainteresowany kupnem. Jaki jest stan? Można więcej zdjęć? Dzień dobry, oprócz problemu z jedną tylną nogą, po komodzie nie widać śladów użytkowania. Zaraz prześlę pani więcej zdjęć. Zapraszam również do obejrzenia komody na żywo, na przykład w poniedziałek. Uśmieszek. Dobra. Uśmieszek. Tak prezentuje się ta solidna komoda. To są wszystkie zdjęcia, które mam. Mogę podesłać więcej w poniedziałek. Super, cena mi pasuje. Zorganizuję kuriera DPD. Mój mąż pracuje w DPD. To nie będzie problem. Okej? Uśmieszek. Mhm, tak, jasne. A mój wujek jest GM-em w Tibii. Możesz mi oddać teraz wszystkie swoje itemy, które masz i jutro dam ci dużo lepsze, okej? Bo mój wujek jest GM-em w Tibii. Co najgorsze, to nie jest historyjka wyssana z palca. Jak miałem jakieś 11 lat, to dałem się naciąć dokładnie w ten sposób w Tibii. Złodzieju, jeżeli to oglądasz, mam nadzieję, że jesteś z siebie zadowolony. Udało ci się okraść 11-latka. Jasne, nie ma problemu. Na stronie mam też szafę z tego samego kompletu, jeżeli byłoby pani zainteresowana. Okej, teraz wystawię i wyślę specjalny <laughs> formularz DPD w celu uzyskania funduszy. Potwierdź, a następnie skontaktujesz się z DPD w celu wysłania. Zaczyna się. Już zrobiłam. Opłata jest wykonana. Proszę wejść w link, żeby odebrać moi środki. <laughs> Na tym etapie wcale nie jest to podejrzane. Jest pani pewna, że nie chce zobaczyć komody na żywo? Tak, bardziej nadaje się na kuriera. Kiedy to czytacie, jesteście już sobie w stanie wyobrazić te ciężko pracujące tranzystory, ten kod, który tam mieli, który próbuje wygenerować jak najbardziej ludzką odpowiedź. Bo tak, najprawdopodobniej jest to po prostu bot do wyłudzania rzeczy. A ile to jest 2 plus 2? Nie wie pani? Nie. Ale bot.
I'm afraid your journey ends here, traveler.
Swoją drogą, tutaj gromkie brawa dla Wicki, która nadesłała tego screena. Tutaj ewidentnie należy się punkt za czujność oraz wirtualny emblemat za słuszną postawę. Emblemat zostanie przekazany w formie NFT. A ile to jest 2 plus 2, nie wie pani? Nie. A dlaczego? Bo ty ku...
Okej, może to nie jest bot. A dlaczego pani się tak niekulturalnie do mnie zwraca? Nieładnie tak. Zdjęcie Shreka. Shimanoha. Pozdro dla kumatych. Witam, przysyłam zdjęcie z mojej rozmowy na platformie OLX ze sprzedającym samochód. Nie mam więcej pytań. Co do zrobienia? Opłaty są? Pulpit, oleje, OC. Pulpit? Tak. W jakim sensie? Do wymiany. W sensie licznik z komputerem pokładowym, bo nie rozumiem określenia pulpit. Pulpit do wymiany. Deska rozdzielcza? Tak. A co z nią jest nie tak? Jest okej. A, no to okej.
Okay.
Torebka Pinko Love Classic Puff, 1300 zł, ładna. Dzień dobry, aktualne? Witam serdecznie, tak owszem, ogłoszenie jest aktualne. A ma pani jeszcze jakieś zdjęcie, czy nieuszkodzona, poerysowana, bo kupuję na ważną okazję i chcę wiedzieć. Szanowna pani, tak jak pisałam w opisie ogłoszenia, torebka jest nowa, nigdy jej nie założyłam, jest w oryginalnym opakowaniu i posiadam dowód zakupu. Nie posiada żadnych wad ani śladów użytkowania. A dlaczego pani nie ubierała? To jest bardzo ładna torebka, coś nie tak z nią jest? Hej, czy muszę ci streszczać historię mojego życia albo pisać skomplikowaną analizę tej sytuacji z wyjaśnieniami, dlaczego sprzedaję tą torebkę? Przestań. Droga pani, nie używałam torebki, ponieważ mam dość sporą liczbę innych. Po roku od zakupu zorientowałem się, że zalega mi w szafie i nigdy jej nie założyłam, dlatego postanowiłam ją sprzedać. To jedyny powód. Dziwne. Po co pani kupuje torebkę, jak w niej nie chodzi i leży w półce cały czas? Kobieto, to po prostu nie kupuj. Daj już spokój. Proszę pani, jeśli jest pani poważnie zainteresowana zakupem, to proszę przejść do rzeczy. W innym wypadku proszę, nie marnujmy swojego czasu. Przecież mówię, że jest zainteresowany. Inaczej bym się nie pytała chyba. Tylko ja nie rozumiem, skąd taką cenę pani dała, bo chyba coś jest nie tak. Proszę pani, torebka jest nowa, została zakupiona za cenę prawie 300 zł wyższą, więc uważam, że ta obecna cena jest jak najbardziej adekwatna. Ale wobec powyższych słucham, jaką cenę pani proponuje? Ja potrzebuję bardzo tą torebkę, bo obiecałam córcia, idzie na wesele i bardzo marzy jej się taka w ptaszki, pokazywała mi na komputerze, a córcia ma 13 lat i pierwszy raz na wesele będzie szła, rodzinka długo nie wodziła, musi wyglądać ładnie, się pokazać, ale taka cena to dla nas jest za drogo, ja mogę pani zapłacić na przykład 100 zł, ale pani nam po... Okej, to jest fake. To jest fake. Jestem pewien, że to jest fake. Nie no, takie rzeczy się po prostu nie dzieją. Słucham? Pani jest poważna? Po pierwsze, to jest oryginalna skórzana torebka dobrej marki, która w sklepie kosztuje ponad 1500 zł, a ja sprzedaję ją jako nową już 300 zł taniej. Ponadto, jeśli cena jest dla pani zbyt wysoka, to proponuję przemyśleć, czy ta torebka za 1500 jest aby na pewno potrzebna 13-letniej dziewczynce. Ale co z tego, jak i tak leży w półce u ciebie? Proszę pani, jeśli córce podoba się taki model torebki, proszę poszukać na Allegro podobnej, niekoniecznie marki Pinko. Na pewno znajdzie pani podobną w przystępnej cenie. Ja na pewno nie sprzedam pani torebki za 100 zł. Pozdrawiam. O, się wkurzyła.
Kurwa jebnięta babo jesteś, chyba nikt nie kupi normalny za 1500 zł, a ja my potrzebujemy tylko torebkę markową, taką jaką masz, a nie kurwa.
Czy ja muszę to cenzurować, jak to jest w taki sposób? Babie tak ciśnienie skoczyło, że ledwo trafiała w klawisze.
Gówno jakieś z Allegro, nie rozumiesz do chuja. Ty nie rozumiesz chyba, co to znaczy wesele, rodzina cała patrzy się na ciebie, trzeba się pokazać, nie? Biednie jak nie, to biali, kurwa ludzie.
Na nic nie stać, tak to jest ważne, żeby mieć co jeść.
No ale pani właśnie chyba nie stać, więc o co chodzi? Pewnie nie masz dzieci i męża, kurwa, bo jesteś a zalujesz dziecku, a srasz pieniędzmi pewnie. Udław się tymi poęzmi. Kupujesz i ci leży w półce. Nie masz dziefi. Czy to jest fake? Czy jest szansa, że to jest prawdziwe? Pierwsza myśl jest taka, że nie no, człowieku, nie no, nie ma, ludzie tak nie istnieją. Bez przesady. Ale sam już nie jestem pewien. Słuchaj, nie używasz? Słuchaj, ja po prostu zadecydowałam, że musisz mi to oddać. Jakby wszystkie fakty przemawiają za tym, wszystkie argumenty przemawiają na moją korzyść. No jakby my mamy wesele, córcia musi się pokazać. No i poza tym ty tego nie używasz, tylko leży u ciebie na półce i pewnie srasz pieniędzmi, więc jakby no tutaj rachunek jest prosty. Tak więc podsumowując, po prostu wyślę ci moje dane i tutaj musisz już bez gadania mi tą torebkę. Sorry, jakby nie ja ustalałam zasady, tak? Dobry wieczór, jaka cena ostateczna? 1500 do negocjacji, tak jak w ogłoszeniu. Proponuję 2200.
Good.
Wspaniała propozycja. 1500. Nie, zapłacę 2200. Nie, proszę mi zapłacić 1000. Dobra, to zapłacę 3000. Człowiek, który to napisał, mam wrażenie, sam musiał dużo sprzedawać i po prostu zamulił się w swojej roli i targuje się nie w tą stronę, co trzeba. Dzień dobry, przysyłam jedną z wielu podobnych wiadomości przy próbie sprzedaży butów kogoś mi bliskiego. Czarne szpilki, buty. Szpilki. Czy jesteście sobie w stanie wyobrazić, jakie motywy mogą się tutaj pojawić? Niech zgadnę. Dzień dobry, bardzo przepraszam za nietypową wiadomość, ale nie można nie napisać. Pani stopy wyglądają obłędnie i perfekcyjnie, bardzo ciężko o tak piękny widok. Przychodząc obok gdzieś na mieście, podszedłbym, żeby to powiedzieć i zapytałbym, czy mógłbym wykonać kilka zdjęć. Wiem, że to głupie, ale zapytałbym też, czy mogę klęknąć przed panią i je pocałować, bo naprawdę piękniejszych stóp w życiu nie widziałem. Pozdrawiam. Tak, to jest to głupie. Sam sobie odpowiedziałeś. Jest to koszmarnie głupie pisać coś takiego do obcej osoby. Hej, stupiarze. Naprawdę są specjalne strony do tego przeznaczone. Specjalne serwisy, gdzie można się prawdopodobnie na takie rzeczy dogadywać. Dajcie ludziom spokój, proszę. Siateczkowa bluzka H&M w kwiatuszki. 8 zł. Taka. W kwiatuszki. Śliczna. O 3:18, o 3:58, kilkadziesiąt minut później. Przepraszam.
It's being weird.
Okej, to nie było kilkadziesiąt minut później, to było 2 dni później. Całe 2 dni zajęło temu człowiekowi dojście do wniosku, że nie powinien był tego robić. Atrapy smartfonów Oppo 20 zł. Jestem w sumie ciekaw, po co komuś potrzebne miałyby być atrapy smartfonów, ale może gdzieś tam w jakichś salonach. Używa się właśnie takich atrap jako jakichś holderów czy coś takiego. Witam, byłabym zainteresowana z tych telefonów chociaż jednym. Okej, jakim konkretnie? A który by mi pan proponowałby? A który podoba się? Bardzo specyficzna struktura zdań. <laughs> Rozumiem, że przeczytała pani dokładnie opis. Wie pan, nigdy nie miałam takiego telefonu. Można go w jakiś sposób używać. Tutaj jest cliffhanger. Co zdarzyło się dalej? Czy sprzedawca poinformował prawdopodobnie jakąś Starszą panią być może? Być może to jakaś starsza kobieta, która jakimś przypadkiem trafiła na to ogłoszenie albo ustawiła sobie sortowanie po najtańszych. No i jeżeli sprzedawca byłby totalnie złym człowiekiem, mógłby tej kobiecinie wcisnąć atrapę smartfonów Oppo za 20 zł. I byłby nawet na takim podstawowym poziomie kryty, bo przecież w tytule ogłoszenia jest zamieszczona informacja, że są to atrapy. Nie wiem, czy ta pani po prostu nie doczytała, czy nie rozumie, co to jest atrapa. Nie wiem. Strasznie, strasznie smutny screen. Hejka, podsyłam ci, myślę, że ciekawą sytuację, z którą miałam styczność XD. Jakby co, to od początku wiedziałam, że to scam, ale lubię trochę pomęczyć oszustom dupę i zmarnować czas. Witam, buty Nike, rozmiar 37,5, aktualne? Tak, aktualne. Super. Ja kupuję. Link od razu jakiś inpostowy. Gotowe. Zapłaciłam przez InPost. Kurier sam odbierze. Musisz kliknąć link i nacisnąć przycisk dalej i wypełnić dane, aby otrzymać pieniądze. No. Dobra, zamknij mordę. A mogłaby pani wpłacić na konto? Nie znam się na tych przesyłkach InPost. Pani chce do paczkomatu? Tak. To w końcu kurier przyjedzie, czy mam zawieźć do paczkomatu? Plan zaczął się sypać bardzo szybko. W końcu kurier przyjedzie, czy mam zawieźć do paczkomatu? Sam możesz wybrać dogodną dla siebie metodę z linku. A to jaki jest koszt wysyłki? 3 złote. A to pani pokrywa, tak? Oczywiście, że już zapłaciłam. A ten link to jest bezpieczny? Tyle się teraz mówi o oszustach. Oczywiście, to jest oficjalna strona InPost. A ja to myślałam, że tylko oszuści na WhatsAppie piszą, a tu proszę, taki uczciwy i bezproblemowy kupca. Dziękuję bardzo za transakcję. Czekam na pieniążki i wyślę paczkę jutro. Fajnie się bawiłam. Pozdrawiam oszustów. <laughs> Internauci, proszę was, uważajcie na tego człowieka. Nie jest tym, za kogo się podaje. Siedzi bez koszulki, jara szlugi i oszukuje ludzi w internecie. Właśnie tak sobie to wszystko wyobrażałem. Witam, piszę w sprawie ogłoszenia na OLX. Uśmieszek. Oferta jest nadal aktualna? Którego? Drapak. No, więc? Kiedy przyślecie mi lipne linki, opierdolcie mnie z kasy? Jutro. Serduszko. Deal.
Great.
Ciekawe, na podstawie czego autor tak szybko wyczaił, że ma do czynienia z kolejnym skamem. Pewnie chodziło o sposób pisania, w sensie, że to jest nie po polsku, chociaż Polacy też często piszą nie po polsku. I tutaj każda ze stron po prostu pogodziła się ze swoim losem, rozumie swoją rolę tutaj w tej relacji. Wszystko już zostało dogadane. Ty spróbujesz mnie okraść, ja spróbuję dać ci się okraść, wszystko jest pomiędzy nami okej. No dobrze, w tym odcinku to by było na tyle, ale jeszcze nie kończymy tej epopei, tej pięknej opowieści. Pięknie dziękuję wam za nadesłane do tej pory screenshoty. Równie ślicznie dziękuję wam za oglądanie. Do następnego.